Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie na naszej konferencji prasowej. Ja nazywam się Krzysztof Kasprzak, jestem członkiem zarządu Fundacji Życie i Rodzina. Jest ze mną pani Kaja Godek, liderka Konfederacji w Okręgu Mazowieckim, pan Marek Szewczyk, numer 3 na liście i pan Mariusz Krogulski, prezes Ruchu Narodowego na Okręg Mazowiecki. Oddaję głos pani Kai.
Szanowni Państwo, przyjeżdżamy do Gostynina. <clears throat> Przyjeżdżamy do Gostynina, żeby powiedzieć, że historyczne porozumienie różnych ruchów prawicowych stało się faktem. Tworzymy konfederację środowisk narodowych, wolnościowych, proliferskich, obywatelskich, patriotycznych. I stworzyliśmy listę, która jest w zasadzie jedyną listą uniosceptyczną w tych wyborach parlamentarnych. Co to znaczy, że jesteśmy uniosceptyczni? To znaczy, że postrzegamy miejsce Polski w Europie jako stałe i niezależne od tego, czy Polska w Unii Europejskiej ma być, czy ma w niej nie być. A samą obecność w Unii Europejskiej poddajemy krytyce i sprawdzamy, czy rzeczywiście służy ona interesowi Polski. Bo mocno wierzymy, że w Brukseli należy reprezentować interes Polaków, należy reprezentować interes wszystkich ludzi, którzy na nas głosowali, a nie europejskich mocarstw, nie poddawać się obcym wpływom i nie poddawać się dyktatowi, który płynie z Brukseli i z Berlina. I dzisiaj przyjechaliśmy do Gostynina, żeby powiedzieć, że jesteśmy w zasadzie jedyną siłą, która jest spoza układu magdalenkowego. Żeby powiedzieć, że od 15 lat wymieniają się władzą Prawo i Sprawiedliwość z Platformą Obywatelską, że politycy tych partii przechodzą z jednej do drugiej, tworzą w zasadzie jedną koherentną siłę polityczną. <clears throat> My jesteśmy młodym środowiskiem, które ma pomysł na Polskę, ma pomysł na miejsce Polski w Europie i dlatego w tych wyborach startujemy. Szanowni Państwo, jeśli mogę w skrócie powiedzieć o najważniejszych postulatach. Mówimy jasno, że Polska i Europa to jest cywilizacja łacińska, to jest ochrona życia od poczęcia do śmierci, to jest ochrona przed homolobby, które jest umocowane w Brukseli, ma tam wsparcie zarówno urzędowe, instytucjonalne, jak i konkretnych osób, które zajmują wysokie stanowiska i sprzyjają realizacji, czy też presji na realizację postulatów ruchów LGBT. I jesteśmy za tym, żeby były niskie podatki, żeby rodziny mogły się rozwijać, żeby rodziny były niezależne od państwa i żeby ludzie decydowali o sobie suwerennie, żeby Polska decydowała o sobie suwerennie a nie decydowała o swoich wewnętrznych sprawach w taki sposób, jak życzy sobie Bruksela. Sprzeciwiamy się powołaniu Armii Europejskiej. Uważamy, że Polski ma bronić Wojsko Polskie, że to nasza armia ma być silna, że silnej armii nie zastąpią nam żadne sojusze. I to jest taki program, z którym idziemy do wyborów, który mamy nadzieję będziemy mogli realizować. To, o co dzisiaj prosimy, to są Państwa głosy, bo nie będziemy mogli realizować tego programu bez wsparcia obywateli. I obiecujemy, że jeżeli wybierzecie nas do Parlamentu Europejskiego, to będziemy zawsze patrzeć na wasz interes, na interes Polski, na interes Mazowsza. Bardzo proszę, żeby teraz zabrał głos pan Marek Szewczyk.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, tak jak powiedziała pani Kaja Godek, połączyliśmy wiele środowisk, które mają swoje różnice. Różnimy się jako Ruch Narodowy od Korwina, od Liroya, trochę od pana Grzegorza Brauna, pewnie trochę również z panią Kają się poróżnimy w różnych kwestiach, ale łączy nas jeden cel. Celem tym jest Polska. Jesteśmy koalicją propolską, bo chcemy służyć naszemu narodowi i naszej kochanej ojczyźnie. Połączyliśmy się dla Polski, odsunęliśmy na bok te kwestie, które gdzieś nas różnią, odsunęliśmy na bok, postawiliśmy na celu sobie nadrzędny interes Polski i Polaków. Obronimy polski złoty, nie chcemy wprowadzenia euro i nigdy do tego nie dopuścimy. Również jako Ruch Narodowy stworzymy mapę polexitu. Niedługo zostanie zaprezentowana mapa, która pozwoli nam wyjść z Unii Europejskiej, bo jako jedyne środowisko rozważamy taką ewentualność. Uważamy, że czasami nawet niezależnie od tego, czy my chcemy tego, czy też nie, Unia Europejska może się rozpaść, może pogłębić się dalsza centralizacja władzy w Unii Europejskiej, dlatego jako środowisko, jako państwo musimy być gotowi na to, aby tą Unię opuścić. Obecne elity nawet sobie nie wyobrażają tego, że nie będą otrzymywały rozkazów z Brukseli, z Moskwy, z Berlina czy z Tel Awiwu, czy też z Waszyngtonu. Oni chcą służyć, chcą być poddańcem, bo tego się nauczyli. Tego się nauczyli przez lata komuny i tego się nauczyli w tak zwanej trzeciej RP, co ustalili przy okrągłym stole. My się temu jasno sprzeciwiamy. Mówimy, że Polska jest dla nas najważniejsza i tej Polsce chcemy służyć, dla tej Polski chcemy pracować. Dlatego tak ważne jest, aby głos Polski był wyraźny w Europarlamencie i nasza reprezentacja tam jak najszersza, jak największa, a do tego potrzebny jest nam jak najlepszy wynik wyborczy, aby realizować interesy Polski i Polaków. Sprzeciwiamy się pakietowi klimatycznemu, który zabija nasze górnictwo. Sprzeciwiamy się różnym dyrektywom, które zabijają nasze rolnictwo. Ile cukrowni upadło od czasu wejścia Polski w Unię Europejskiej? Ile gospodarstw rolnych upadło, bo wprowadzono kwoty mleczne? No to, proszę Państwa, absurd, że produkujemy cukier taniej czy mleko, to znaczy, że nie możemy go produkować.
Dość mamy tej unijnej biurokracji i dość ingerowania Brukseli w życie Polski. Sprzeciwiamy się małżeństwom jednopłciowym. To, co chcą nam narzucić na różne sposoby, dyktat brukselski, my się temu sprzeciwiamy. Działamy dla Polski i dla Polski chcemy służyć, dlatego prosimy o Państwa głosy. Ja oddaję głos koledze prezesowi Mazowieckiego Ruchu Narodowego Mariuszowi Krogulskiemu.
Szanowni Państwo, bardzo dużo zostało powiedziane o naszym programie politycznym, programie Konfederacji Korwin, Braun, Liroy Narodowcy. W związku z tym ja już nie będę się odnosił do naszych założeń politycznych, natomiast chciałbym tutaj z tego pięknego miejsca spod zamku w Gostyninie zachęcić wszystkich mieszkańców miasta, całego powiatu północnego Mazowsza i całego Mazowsza do głosowania na Konfederację Korwin, Braun, Liroy Narodowcy. Warto oddać głos na to ugrupowanie. Zachęcam też do aktywności, do pójścia do urn. Nie siedźmy w domu, nie czekajmy, aż ktoś za nas zadecyduje, tylko wyjdźmy tego dnia 26 maja 2019 roku do lokali wyborczych i zagłosujmy na właściwą opcję. Dziękuję bardzo.